Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodził do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: Idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: Czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przewielebni bracia kapłani, szanowni wyróżnieni medalem za zasługi dla diecezji toruńskiej, Pani Bożeno, Panie Józefie, umiłowani w Chrystusie siostry i bracia. Pozdrawiam też jubilatów, którzy na tej mszy świętej świętują swój złoty jubileusz. Towarzyszy nam słowo Pana. Bóg przychodzi do nas ze swoim słowem przygotowanym na nasze dzisiejsze spotkanie. I to jest słowo o wdzięczności. O tym, że należy nieustannie dziękować, ale jest to też słowo o tym, że niektórzy zapominają w swoim życiu o wdzięczności.
Pochylmy się nad tym słowem, aby zrozumieć dokładnie, co Pan Jezus chciał nam powiedzieć przez to wydarzenie i dlaczego ono zostało zapisane na kartach Ewangelii, stało się tekstem, do którego tak często się odwołujemy. Jezus przecież od początku wiedział, że tylko jeden z dziesięciu uzdrowionych trędowatych mu podziękuje za cud przywrócenia zdrowia. Przewidywał brak wdzięczności. Był człowiekiem, ale był też Bogiem. Wiedział znacznie więcej niż zwykły człowiek. A jednak uzdrowił. Uwolnił trędowatych od strasznej choroby nie dlatego, żeby znaleźć wdzięczność, lecz dlatego, że ich prawdziwie kochał. Miłość obdarowuje bezinteresownie i nie zniechęca się brakiem docenienia i wdzięczności. Czytamy w hymnie o miłości świętego Pawła, że miłość nigdy nie ustaje. To jest chyba miara ludzi wielkich, że oni wykonują swoje zadania, pomagają innym, angażują się w wielkie dzieła i wcale nie oczekują wdzięczności. Ponadto, jeśli gdzieś tam w naszym sercu jest nieustanne pragnienie docenienia i wdzięczności, jesteśmy bardzo często narażeni na rozczarowania. Przecież dobrze o tym wiemy, że w życiu można zrobić bardzo dużo dobrego i nie zawsze znajdzie się człowiek, który nam za to podziękuje. Natomiast wszystko jest zapisane w Wielkiej Księdze Życia. Wszystko jest zapisane w tej księdze, w której czyta sam Bóg. Gdy Jezus wchodził do pewnej wsi, wyszło naprzeciw Niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Była to gorąca prośba o uzdrowienie. Z pewnością wszyscy bez wyjątku prosili o dar zdrowia. Moi drodzy, w czasach Pana Jezusa trąd był bardzo poważną chorobą. I trędowaty najczęściej nie tylko doświadczał cierpienia fizycznego, ale był też człowiekiem skazanym na wielką samotność. Bano się trędowatych, ponieważ nikt nie chciał się zarazić tą chorobą. Zatem w Księdze Kapłańskiej czytamy, jak oni powinni się zachowywać. Powinni mieszkać poza miastem, powinni ostrzegać każdego, kto zbliża się do nich, że oni są trędowaci. Nawet ich wygląd powinien informować wszystkich, że oto są ludzie, do których nie wolno się zbliżać.
A więc jeszcze większym cierpieniem niż cierpienie fizyczne była ich samotność. Pewnie też poczucie, że znikąd nie ma ratunku. Dlatego trudno się dziwić, że tych dziesięciu trędowatych, którzy stworzyli pewną wspólnotę, żeby nie być zupełnie samotnymi, kiedy dowiedziało się o Jezusie Chrystusie, wyszło mu naprzeciw i prosiło Go o pomoc. Wiara trędowatych została w wyjątkowy sposób wypróbowana przez Jezusa. Kiedy oni Go poprosili, aby się nad nimi ulitował, usłyszeli oni Jego polecenie: idźcie, pokażcie się kapłanom. Mieli się udać do nich, a nie byli jeszcze uzdrowieni. Musieli okazać ogromne zaufanie wobec Pana Jezusa. W tamtych czasach kapłani mieli taki przywilej, taką kompetencję, że to oni rozstrzygali, czy ktoś powrócił do zdrowia. Najczęściej po prostu przyglądali się człowiekowi i jeśli stwierdzali, że nie ma zewnętrznych oznak choroby, może on powrócić do wspólnoty. Tych dziesięciu musiało bardzo zaufać Panu Jezusowi, ponieważ jeszcze nie doznali uzdrowienia, a już byli w drodze do kapłanów, żeby się pokazać. To pokazuje, żeby człowiek doznał uzdrowienia, potrzebuje wielkiej wiary. Ta droga i ta wiara była potrzebna do dokonania w nich duszach cudu o wiele większego niż uzdrowienie z trądu. Właśnie cudu ożywienia przez wiarę. Cudowne uzdrowienie dziesięciu trędowatych nie nastąpiło w chwili proszenia Jezusa, lecz później, gdy szli do kapłanów. To niezwykle pouczające dla nas. Tak często Pana Jezusa o różne rzeczy prosimy, otrzymujemy też od Niego różne wskazania, co należy czynić, ale czy potrafimy zaufać? Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, uzdrowionych zostało dziesięciu. Wrócił jeden, żeby podziękować Panu Jezusowi. Dlaczego tych dziewięciu nie wróciło? Myślę, że to jest doświadczenie, które prawie każdego z nas spotkało, a przynajmniej znamy kogoś, kto w ten sposób postępuje. Kiedy jest nam ciężko, kiedy potrzebujemy pomocy, bardzo często zwracamy się do Pana Boga i składamy różne obietnice. I mówimy: Panie Boże, jeśli mi pomożesz, ja się zmienię. Przestaję, przestanę grzeszyć, będę żył lepiej, szlachetniej. A nawet bardzo konkretne rzeczy wymieniamy, które zrobimy. A jeśli już spotka nas błogosławieństwo, To bardzo szybko zapominamy i to błogosławieństwo i to, co wyszło nam w życiu, przypisujemy sobie albo zbiegowi okoliczności i zapominamy o naszej wielkiej prośbie skierowanej do Pana Boga. Więc trudno się dziwić, że na dziesięciu uzdrowionych wrócił jeden, żeby podziękować Panu Jezusowi. Znamienne, że to był Samarytanin. Żydzi i Samarytanie żyli w nieprzyjaźni. Bardzo wiele ich różniło. Wierzyli w Boga, ale oddawali Mu cześć zupełnie w różnych miejscach. Żydzi w Jerozolimie, to było miejsce ich pielgrzymek, to było miejsce, gdzie oni wierzyli w to bardzo mocno, mogą połączyć się z Panem Bogiem. A dla Samarytan miejscem oddawania czci Panu Bogu była góra Garizim. Nie żywili do siebie sympatii, wręcz przeciwnie, unikali się. Można by powiedzieć, że były to narody, które wzajemnie się oskarżały. I to taki człowiek rozpoznał w Jezusie Mesjasza, prosił go o pomoc. To wydaje się zrozumiałe, bo kiedy człowiek jest chory, samotny, zostawiony przez innych, to szuka pomocy wszędzie. Ale to jedyny z tych uzdrowionych, który wrócił podziękować. Moi drodzy, ciekawe, że na kartach Ewangelii Pan Jezus często opisuje, znaczy ewangeliści często opisują spotkania Pana Jezusa z Samarytanami. Kobieta, którą spotyka przy studni Jakubowej, to Samarytanka. I to jej objawia po raz pierwszy, że jest Mesjaszem. Mówi jej bardzo głębokie nauki o wodzie żywej, o duchu. Mówi jej też o tym, że prawdziwy kult jest w duchu i prawdzie i ani nie w Jerozolimie, ani nie na górze Garizim, ale właśnie w duchu i w prawdzie. Ale też Pana Jezusa sporo złego spotkało ze strony Samarytan. Pamiętamy tą sytuację, że kiedy Jezus zmierza już do Jerozolimy, mają się wypełnić Jego dni i przechodzi przez krainę Samarytan, to Jego uczniowie szukają dla Niego miejsca, żeby mógł się zatrzymać na odpoczynek. I wówczas Samarytanie nie chcą Go przyjąć. Wracają Jego uczniowie, synowie gromu, tak zostali potem nazwani, i mówią: Panie, nie chcą nas przyjąć, ale pozwól nam, a my spuścimy ogień z nieba i spalimy Samarytan. A Pan Jezus odpowiada: nie wolno tak czynić.
Bardzo ich za to gani. Myślę, że w tym był wielki zamysł Pana Jezusa, bo potem już po zesłaniu Ducha Świętego diakon Filip, wielki głosiciel Słowa Bożego, niezwykle odważny człowiek, przybywa do Samarii właśnie i tam dokonuje ogromnych znaków. Głosi z mocą Słowo Boże i ci, którzy Jezusa nie chcieli przyjąć, przyjmują Jezusa głoszonego przez diakona Filipa i nawracają się. I nawet Szymon Mag, Szymon, który zajmował się czarną magią, się nawraca. Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, to też pokazuje, że trzeba być niezwykle ostrożnym w ocenie innych ludzi. Trzeba patrzeć na nich oczami pełnymi miłosierdzia, takimi oczami, jakimi Bóg patrzy na człowieka. To nie znaczy, że nie możemy kierować jakichś wymagań, wręcz przeciwnie. Mamy prawo przepowiadać, głosić w porę i nie w porę Słowo Boga, wyraźnie stawiać granice, mówić o tym, jak chcemy żyć, ale jednocześnie, jeśli spotkamy kogoś, kto żyje inaczej, nawet postrzegamy go jako grzesznika, mamy obowiązek wezwać go do nawrócenia. Choć trzeba to zrobić odpowiednimi słowami, trzeba to uczynić tak, aby go nie zranić. Trzeba bardzo indywidualnie podejść do tego człowieka i jednocześnie nie można go nigdy potępić. Skoro Bóg nie potępia, to my tym bardziej nie mamy prawa potępić żadnego człowieka. Naszą wielką troską powinno być to, aby nawrócić każdego. Nawrócić można dobrym słowem, nawrócić można odważnym świadectwem życia, nawrócić można tym, że człowiek pokaże drugiemu człowiekowi, że rzeczywiście do końca zaufał Jezusowi Chrystusowi. Moi drodzy, ale wracamy do tej wdzięczności. Czy my potrafimy dziękować? Dziękować Panu Bogu. Bardzo często w nas są różne roszczenia i oczekiwania. One sprawiają, że nawet jeśli spotyka nas coś dobrego, to my nie odczytujemy tego jako błogosławieństwo Boga, ale jeszcze raz to powtórzę, jako własne osiągnięcie. Z drugiej strony, jeśli spotyka nas jakieś cierpienie i choroba, z łatwością przypisujemy to wszystko Panu Bogu. Myślę, że to jest na pewno okazja do tego, aby to przemyśleć, to, to, ta, ta, ta sytuacja ewangeliczna, do której dzisiaj się odwołujemy. Czy my potrafimy Bogu za wszystko dziękować?
Moi drodzy, odwołam się do księdza Jana Twardowskiego, wielkiego poety, człowieka, który pięknie potrafił Panu Bogu i ludziom dziękować. Właściwie zawsze za wszystko dziękował Bogu i ludziom. Dziękował za łatwe i trudne szczęście, za to, co miłe i niemiłe. Dziękował za to, za co na ogół się nie dziękuje, bo dziękował na to, nawet za to, że czasem nie mógł czegoś zrozumieć, że coś go przerastało. Dziękował też i pytał, dlaczego ja, dlaczego mnie dotyka cierpienie, dlaczego ja muszę przejść taką drogę życiową, ale potrafił za to podziękować. Dziękował też, a może zwłaszcza za niesłuszne oskarżenia, plotki, przykrości, upokorzenia, któż z nas ich nie przechodzi. I o wdzięczności mówił do końca. W jednej z najpóźniejszych swoich homilii, a głosił je do połowy dwa tysiące trzeciego roku, wówczas już bardzo chorował, powtarzał myśl, która przewijała się i rozwijała się w jego nauczaniu i w jego posłudze kapłańskiej. Mówił tak: dla mnie wdzięczność jest odmianą pokory. Wdzięczność to najbardziej religijne uczucie, bo to zawsze wdzięczność Bogu, nawet kiedy dziękujemy drugiemu człowiekowi. Tak naprawdę dziękujemy dobremu Bogu, że postawił tych ludzi na naszej drodze. My dziś dziękujemy konkretnym ludziom, apostołom świeckim, za to, że pięknie przeżyli swoje życie i pięknie żyją. Dziękujemy im za to, że zawsze byli blisko Pana Jezusa i blisko drugiego człowieka. Że w drugim człowieku rozpoznawali Jezusa Chrystusa, że potrafili się poświęcać, że potrafili służyć, może tak służyć, jak dzisiaj już niewielu potrafi służyć. Że potrafili współczuć, prowadzić za rękę, może nawet czasem upominać, ale zawsze z miłością i z wielkim taktem. Za to serdecznie dziękujemy. Dzisiaj my chcemy być wdzięczni, a kiedy im dziękujemy, dziękujemy dobremu Bogu za nich, za ich posługę, za ich obecność, za to, że w naszej diecezji mieliśmy ten wielki dar i wielką łaskę, że oni byli i są nadal z nami. Niech ta dzisiejsza liturgia słowa dla nas wszystkich będzie zachętą, abyśmy my potrafili dziękować Bogu i drugiemu człowiekowi. Może dzisiaj trzeba pomyśleć, komu ja mam podziękować.
Może już nie potrafimy dziękować, może zapomnieliśmy o tym, że trzeba dziękować. Znałem kiedyś takiego człowieka, który mówił: ja właściwie nie mam za co dziękować. Uważał, że wszystko zależy od niego. Bardzo inteligentny człowiek. Też nigdy nie przepraszał, bo był przeświadczony o tym, że to jego powinni przepraszać i jemu powinni dziękować. Ale miałem też świadomość, że to był człowiek bardzo nieszczęśliwy. Człowiek, który z czasem dojrzał też do tego, że wszystko, co otrzymał, to nie jest jego zasługa, ale dar od Pana Boga. Moi drodzy, dzisiaj my jesteśmy wezwani przez Pana Jezusa do tego, abyśmy podziękowali. Zastanówmy się, komu my mamy podziękować. Oczywiście Bogu. W każdej Eucharystii dziękujemy Bogu. Eucharystia to dziękczynienie. Ale pewnie trzeba podziękować też konkretnym ludziom. Nie czekajmy z tym do jutra, bo jutro nie jest zagwarantowane nikomu. Trzeba podziękować dzisiaj. Powiedzieć zwyczajne dziękuję. Może to wydaje nam się banalne, ale jakże ważne. Dobrze, że jesteś. Dziękuję Ci za to, że masz cierpliwość do mnie, że jesteś obok, że mi pomagasz. Myślę, że każdy z nas mógłby całą litanię wypisać tych rzeczy, za które powinien dziękować Bogu i drugiemu człowiekowi. Amen.